No co? Idziemy na spacerek, jedziemy? Jedziemy na spacerek, tak? To jedziemy na spacerek. Do wozu, do wozu. Tak, dobry piesek. Cyrilek, na wycieczkę jedziesz? Tu już troszkę zmęczona dzisiaj jesteś. Pojedziemy na spacerek, na korty, na mieleckie błonia. Bo czemu nie? Dzisiaj upał cały dzień, teraz jest 26,5 stopnia. No. Myślę, że już będzie fajnie. A Cirilek troszeczkę pobiega z innymi pieskami. No, zajechaliśmy na Mieleckie Błonia, czyli mielecki psi raj do biegania. O, i Ula jest. Cześć, Ulu! No już, poczekaj, już odepniemy smyczkę. No leć do Nikusi, leć, leć do Nikusi, do swojej koleżanki. No idziemy do Nikusi, tak. Idziemy do Nikusi. No, do Nikusi idziemy, hopsa, hopsa. Mamusiu, trzeba posprzątać, bo kupę zrobiłam. No patrz, jeszcze Kasia jest. Jest Nikusia i jest Kasia. Tak. Będzie szaleństwo. Aj, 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 aj. Aj, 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 aj. Nikusia, kochana. Tak. No, Kasia piłeczkę przyniosła i zabrała Kasia piłeczkę. Zabrała. Idź do Nikusi jeszcze poszaleć. No.
Мы вытираем, она замша все равно об диван, да.
Ta, normalne. Najlepsze smarki są.
Просто натиснуть или.
Tak, tak. I rozpryskać po sobie. Komary gryzą. Co to pan cię wziął? Sznureczek. Sznureczek, jest sznureczek, tak. Aj, aj, aj. I obrót. Pięknie. I obrót. Super. No, puść, zostaw. Sznureczek został skradziony. Bezczelnie skradziony. I jest twój sznureczek.
Ajajaj. Ajajajajaj. Ajajajajaj. Puść. Puść. Zostaw. Dobrze. Przynieś. Oj, wszystkie poszły. No, w torbie zamciu i muszę pilnować torby. Pancio sobie usiadł, to piesek też musi siedzieć. A, jest umordowana, już dzisiaj umordowana. Tak.
Z nami spała, ale już nie, bo zagadała.
Troszkę się wybawię z innymi pieskami, nie tylko z bąbelkiem. No, ajajaj. No, Nikusia to jest chyba twoja najlepsza przyjaciółka.
Aha.
No.
Ten sam rozmiar.
Tak, ta sama waga, ten sam rozmiar.
Za miesiąc будет nie ta же waga i nie ten rozmiar.
Przynajmniej jak na razie. No.
No, za miesiąc, za dwa.
Nika вже
A Kasia chrabąszcza tam łapie.
Będzie naobrót.
No właśnie tam poluje Kasia ostro na te chrabąszcze. A. A też przed chwilą zjadła.
No. Leżał, to zjadł.
Słodziaki. Ale ładny zachodzik dzisiaj. No już nie zachód, już zmrok. Tak, Nikusia już poszła, a Cyrilka się nauczyła od Kasi i łapie chrabąszcze, których lata od pierona. Znaczy tak naprawdę to nie są chrabąszcze, tylko guniaki, czerwczyki. Ciri, zostaw te chrabąszcze święty spokoju. No guniaki, guniaki. U nas na wsi takich nie ma, co? I następnego zjadłaś, tak? Zostaw, nie wolno już. Zostaw. Co ja powiedziałem? No właśnie, a propos, to jest właśnie guniak czerwczyk. Jest troszeczkę mniejszy od chrabąszcza majowego. No i widzicie, szanowni państwo, pies dostał wściku chrabąszczowego. Rozesrasz się. Ciri, do mnie. Do mnie. Chodź, do mnie. Zostaw. Do mnie. No nawet się nie słucha, no ma zabawę. Cholera jedna mała. Ciri, do mnie. Chrabąszcze były bardzo, bardzo suche i teraz muszę się napić. To co, ciemno się robi. Ty jesteś mała, jeżdżą rowerami. Trzeba włączyć psią policję. O. No, teraz do ciebie pasuje. I chrabąszcze. Chodź, idziemy. Idziemy. Dobry piesek.
O, jeszcze siusiu zrobię. No. Zostaw. Zostaw te chrabąszcze. Zostaw, idziemy. Kochani, dajcie tą łapkę w górę i tego suba. Jako rekompensata za te komary, które mnie właśnie żrą. Bo mój pies tego nie rozumie. Ona nie chce żreć komarów, tylko żre chrabąszcze. No, guniaki, czewczyki. O matko, ale tej plaga tego. Przynajmniej się troszeczkę chłodniej zrobiło, jakieś 25 stopni jest w tej chwili. A było dzisiaj ponad 32. No to co, szanowni państwo, jest po 21:21. Nie ma już piesków. Ciemno się już robi. Gwiazdeczki pierwsze wychodzą, a na razie Wenus tam gdzieś świeci. Cirilka ledwo widać, ale dobrze, że ma psią policję włączoną. Tak. My zbieramy się powoli do samochodu i do domku. Także dziękujemy Państwu serdecznie za wspólny spacer i zabawę z naszą Cirilką. Tak, córką Powiat. <laughs> No Wiedźmin chyba za mocno wszedł, nie? Chyba tak. Dobrze, kochani, dziękujemy wam ślicznie. Pamiętajcie tam, dajcie tą łapkę w górę i tą subskrypcję, jeżeli jesteście po raz pierwszy albo jeszcze nie subskrybujecie Borowego kanału. Dziękuję wam ślicznie. Hej!